Ech, wiesz co? Może faktycznie się wysadź.
Że co?
Przyznaję, masz przesrane. Jak czujesz, że jesteś za miękki, żeby to znieść, to trudno.
Co? Ja? Kazimir Basi? Mahakamski sztygar miękki?
Na to wychodzi. Nie masz jaj.
Nie mam... Nie mam jaj? O, czekaj ty, bydlaku, psu bracie! Kanalio, pokażę ci! Rozpierdolę cię! O! Aj! Ale mi kości porachowałeś.
Wybacz. Chciałem kulturalnie porozmawiać, ale nie dałeś mi wyboru.
E, nie przepraszaj. Tego mi było trzeba.